Hejka misie kolorowe! Dzisiaj porozmawiamy sobie na taki trochę bardziej osobisty temat, bo będzie o tym, że usunęłam Tindera. Czy to oznacza, że kogoś sobie znalazłam? Nie. Czy z takim założeniem zakładałam tą aplikację? Również nie. Ja wiedziałam od początku, że no przyszłego męża to tutaj na pewno nie będzie, a chłopaka też raczej nie. Było to raczej takie po prostu dla testu. Chciałam zobaczyć, dlaczego ludzie mają Tindera, kogo tam faktycznie można znaleźć i czy jest tak, jak sobie to w mojej głowie wymyśliłam, czyli że raczej nie ma tam takich jakichś ludzi, których ja szukam, w sensie ludzi o podobnych wartościach i no trochę sobie wyobrażałam, że jest to po prostu dno i wodorosty, ale mówię, dobra, sprawdzę, może się z kimś pospotykam, zobaczymy, co z tego będzie. I ja też na swoim profilu na Tinderze miałam napisane, że nie wiem, czego szukam, czyli też nie dawałam, wydaje mi się, nikomu, jak z kimś pisałam, złudnej nadziei, że będzie z tego Bóg wie co. E, także spoko, spoko, że są takie opcje, że można sobie zaznaczyć, czego szukamy. Natomiast co? Ja uważam, że każda znajomość, która jest nam przeznaczona, przychodzi do nas w odpowiednim momencie i my nie musimy tego ani przyspieszać, ani spowalniać, po prostu pewne rzeczy we wszechświecie muszą się zadziać i wtedy jakoś to jest, że trzeba po prostu temu procesowi zaufać, plus no wiecie, pisząc z kimś, nawet jakbyście mieli z tą osobą długo pisać, to nie jest to samo, jak poznacie kogoś tak normalnie. No, pisząc sobie przez internet możemy kogoś udawać i też nie da się wyczuć, czy jest ta chemia. Jednak to jest coś, co jest nie do podrobienia i chemia między ludźmi jest, albo jej nie ma i się nie da w żaden sposób wytworzyć. Chodzi o to, że ja wiedziałam od początku, że jak kogoś nie zobaczę na żywo, no to nie będę wiedziała, czy nas do siebie ciągnie, czy nas do siebie nie ciągnie. I też podejrzewałam, że z tego powodu będę miała mniejszą ochotę, żeby zaangażować swój czas w to, żeby wyjść właśnie z tym jakimś chłopakiem, co go mam na Tinderze sparowanego ze mną. Moje same doświadczenie, jeśli chodzi o tą platformę, to jest coś takiego, że ja tam trochę w pewnym momencie zaczęłam scrollować po prostu z nudów, jak mi się nudziło w jakichś momentach w ciągu dnia i trochę też grałam w takie smash or pass, w sensie po prostu czasem siadałam z koleżankami i sobie przewijałam tego Tindera i patrzyłam, co tam jest i miałam takie smash or pass i po prostu kto mi się podoba wizualnie, to przesunę, nie czytając opisu, a kto mi się nie podoba wizualnie, no to go po prostu sobie nie przesunę. Powiem szczerze, że jak faktycznie chciałam tak na zasadzie, że dobra, teraz mam moment, że sprawdzam, z kim mogłabym wyjść na zasadzie parowania się, no to faktycznie się przykładałam, czytałam te opisy, patrzyłam, co ci ludzie mają do zaoferowania. Niestety większość mężczyzn nie uzupełnia opisu. Tam Dosłownie jedyna informacja, jaką możecie znaleźć, to na przykład, że lubią grać w gry albo w piłkę nożną i nic o sobie nie piszą. Część z nich nawet nie ma napisane, z jakiego miasta jest, ani nie pokazuje odległości, jaka jest między wami. To jest coś takiego, że ja poznając kogoś przez internet, na pewno wolałabym, żeby to była osoba z mojego miasta, natomiast jakbym poznała kogoś tak naturalnie na mieście, to nie mam problemów z jakichś z odległościami. Wydaje mi się, że taką relację da się budować, tylko że ta odległość też musi mieć wyznaczony termin przydatności. Czyli nagle jak się okazywało, że chłop mieszka, nie wiem, pisałam z jakimś, co mieszkał gdzieś w Szwajcarii, ale w tej chwili nie pamiętam gdzie, no to ja już wiedziałam, że my możemy jakby się odparować i po prostu ze sobą nie pisać, bo i tak się z nim nie spotkam, bo nie będę miała ochoty angażować się w taki sposób, żeby do niego jechać, a też nie chciałabym, żeby on się angażował, żeby jechać, bo co jeśli by nam się na żywo tak dobrze nie gadało, no to miałabym takie poczucie, że on zmarnował swój czas albo że ja zmarnowałam swój czas. Miałam te pary i nawet jak ktoś wydawał się spoko, ale pisał do mnie, hej, co tam, to ja miałam takie, że nie miałam ochoty odpisywać dziesiątej osobie na tą samą wiadomość. Na początku wiadomo, odpisywałam na takie, ale dla mnie to jest męczące. I mam w ogóle duży problem z tym, żeby odpisywać nawet moim znajomym i miewam momenty, że nie odpiszę komuś na przykład przez tydzień i to nie jest dlatego, że ja tych osób nie lubię albo że nie chcę z nimi rozmawiać, tylko po prostu najzwyczajniej w świecie zapominam, plus jak to nie jest jakaś taka paląca się sprawa, to odkładam to po prostu na później i sobie mówię, dobra, niech się dzieje wola nieba. Ja miałam w sumie tak szczerze, że okej, nie mam oczekiwań wobec tej aplikacji, ale i tak byłam wybredna, bo ja z natury jestem bardzo wybrednym człowiekiem, jeśli chodzi o relacje, znam swoją wartość, wiem, co wnoszę do stołu, co mam po prostu sobą do zaoferowania i uważam, że po prostu zasługuję na wartościową relację. Każdy z nas w sumie zasługuje i mam prawo te swoje wymagania mieć i nawet jeśli to chodzi o wygląd. Jakby można mówić, że wygląd nie jest ważny, ale wiemy, że podchodząc do kogoś na mieście nawet, to nie podeszlibyśmy do tej osoby, gdyby ona nas jakoś wizualnie po prostu nie przyciągnęła. Co innego jest, jak rozmawiamy w grupce. No to wtedy wiadomo, ale takie pierwsze wrażenie to jest jednak ten wygląd, plus ja wiem, że nie szukam osoby, która jest taka pasywna mocno, jeśli chodzi o spędzanie czasu, że woli po prostu siedzieć w domu albo jak już to wyjść na imprezę. Tak też lubię sobie wyjść na imprezę z psiapsiłami, ale to nie oznacza, że nie mam innych zainteresowań, bo ja robię milion rzeczy, wiecie, chodzę na jakieś treningi i tak dalej, mam zainteresowania, lubię czytać książki, lubię sobie popodziwiać sztukę, w ogóle też kocham koncerty, więc jakby ktoś po prostu też kochał chodzić na koncerty, to by było mm, idealnie.
Natomiast wiadomo, też nie ma idealnie dopasowanych par. Chciałam po prostu osobę, która mi zaoferuje coś więcej niż wyjście sobie na drinka, ale do tego, do tych drinków po prostu przejdziemy zaraz, bo o mój Boże, mnie po prostu krew na miejscu <laughs> zalewała. Niemniej chcę dokończyć po prostu najpierw jeden wątek. No i po prostu wiem, że jeśli ja dbam o siebie, staram się dobrze odżywiać, prowadzę aktywny tryb życia, robię wszystko, żeby siebie rozwijać, czy to zawodowo, czy to emocjonalnie, czy to po prostu na takiej płaszczyźnie typowo społecznej, no to chciałabym po prostu, żeby ta druga osoba też to robiła i żeby też tak robiła, bo my byśmy po prostu nie mieli inaczej tematów do rozmowy, a nie wyobrażam sobie spędzać mojego wolnego czasu jedynie leżąc na kanapie i oglądając Netflixa, zapijając to jakimś piwkiem i zagryzając kolą, co też jest spoko pomysłem na spędzenie czasu, ale no nie takim, to jest takie z doskoku, po prostu jak chcesz sobie pochillować w domu, a nie na zasadzie, że tu miałaby być randka. Absolutnie nigdy w życiu. No i przechodząc do sedna, tak pisałam z tymi typami, ale ja w sumie z żadnym z nich nie wyszłam. A dlaczego nie wyszłam? No to tutaj <laughs> było kilka powodów, wypisałam je sobie. Pierwszy to było, to były propozycje, które mi po prostu nie odpowiadały. Spotykałam się z takim jednym chłopakiem, który mi zaplanował najlepszą pierwszą randkę w życiu i stwierdziłam, że po prostu już nigdy się nie zgodzę na mniej. To znaczy ja po prostu przyszłam, a on miał zaplanowane wszystkie atrakcje, zaplanowane gdzie pójdziemy, co będziemy robić, co będziemy jeść. I mnie się po prostu na tej randce, ja się po prostu dobrze bawiłam i się dobrze czułam. Zatem jak ktoś mi mówił, że ej, wyjdźmy na kawę, no to miałam takie, no nie, no ja na kawę mogę wyjść z koleżanką. Albo mogę wyjść na kawę, jak chcę po prostu sobie porozmawiać, a nie jak chcę kogoś poznać. Uważam, że jak mężczyzna chce zaimponować kobiecie, to po prostu będzie stawać na rzęsach. A stawaniem na rzęsach nie jest na pewno zaproszenie na drinka, a tym bardziej nie jest pisanie o godzinie drugiej w nocy, hej, nudzi mi się, chcesz wpaść do mnie i wypić wino. Czy ja ci wyglądam na lokalną prostytutkę? Nie. Więc dlatego też z taką osobą się nie, sparo-, nie spotkałam i usunęłam parę. A co dalej? No to te drinki. To jest to samo. Ja dostając sygnał, że hej, wyjdziesz ze mną na drinka, no to dla mnie to jest sygnał, że po prostu ta osoba chce się tylko ze mną przespać i raczej nie widzi we mnie nic więcej, bo przy drinku moim zdaniem nie jest się w stanie tak poznać tej drugiej osoby, jednak alkohol trochę wpływa na to, jak my się zachowujemy i nie jesteśmy tak w stu procentach sobą. To jest coś takiego, że My możemy jakoś po prostu albo się wycofać, albo dużo osób ma tak, że po prostu trochę bardziej się rozkręca, a no ja bym chyba nie chciała widzieć przy sobie jakiegoś obcego typa, którego widzę pierwszy raz na oczy, który się bardzo, bardzo mocno rozkręca. Nie wiem, jak on się po tym alkoholu zachowuje, plus wiem, że bardzo bym uważała. Wychodząc nawet ze znajomymi, ja nigdy nie zostawiam swojego drinka tak, żeby leżał sobie sam, tylko albo go dopijam, albo zostawiam koleżance i proszę go, proszę ją, żeby go po prostu popilnowała, lub po prostu wiem, że już tego drinka nie będę piła. Tylko pójdę sobie jak już po nowego, bo wiecie, ludzie są różni, mogą coś dosypać, nie znam intencji tych osób. Nie mówię, że te osoby są złe, natomiast ja nie wiem, jak one się zachowają, ja nie wiem, jakie one mają wobec mnie intencje i po prostu wolę dmuchać na zimne. Tak samo nawet jak mi ktoś przygotowuje drinka, to ja zawsze dokładnie obserwuję, co on z tym drinkiem, czy ona z tym drinkiem robi. Różne rzeczy się zdarzają i po prostu no, w tym świecie lepiej na siebie uważać. Natomiast, żeby tutaj wybrzmiało, bo powiedziałam, że oczekuję od tego, że mężczyzna będzie mi chciał zaimponować, nie chodzi o to, żeby to była jakaś wystawna super randka, nie wiadomo co, tylko o to, żeby on jednak trochę bardziej się zaangażował w zorganizowanie tego. Wyjście na kawę nie jest niczym twórczym, prawdopodobnie każdy z nas ma swoją ulubioną kawiarnię, swoje ulubione miejsce, do którego lubi chodzić i pomyślenie o tym, żeby tam pójść, to po prostu nie jest nic bardzo twórczego. Chodzi o to, żeby włożyć więcej wysiłku. Ja bym mogła nawet wyjść na piknik, siąść sobie w parku i porozmawiać, ale wtedy wiem, że ta osoba zaangażowała się w to, żeby wybrać miejsce, żeby pomyśleć o tym, co będziemy jeść, co będziemy robić na tym pikniku, bo na pikniku można sobie, wiecie, w jakieś gry pograć albo po prostu porozmawiać, posłuchać razem muzyki. No jest to coś więcej, a nie jest to też przy okazji zaproszenie do mieszkania, gdzie też to jest takie risky, szczerze mówiąc, jak się kogoś nie zna i jest to osoba z internetu. Co innego, jak poznacie kogoś na żywo i macie więcej czasu na przegadanie, zobaczenie, jak ta osoba się zachowuje. Natomiast w życiu bym nie poszła na przykład na pierwszą randkę z typem poznanym przez internet do jego mieszkania, plus dla mnie to nie jest randka, jak się idzie po prostu posiedzieć w mieszkaniu, to jest po prostu spotkanie się ze sobą, bo nie wiem, co on by mi zrobił. Boże, ja pamiętam, jak oglądałam jeden taki odcinek podcastu od Besties i tam była historia, że był taki chłop w jednym mieście i to w ogóle kilka dziewczyn napisało tą historię bardzo podobną i on dodawał dziewczynom leki na przeczyszczenie, jak wychodziły tam do toalety i później sobie dojadały, potem szedł z nimi w jakieś miejsce koło ich domu i one potrzebowały skorzystać z toalety, więc mówił, ej, to ja tu mieszkam, to chodź i Normalnie on się zajadał fekaliami, czaicie to? W sensie ja wierzę, że coś takiego się mogło stać i to jest straszne. My nie zdajemy sobie sprawy, z jakimi my psycholami możemy się spotkać i miałam takie oh my god. Tak, jest właśnie kilka takich powodów, dlaczego z nikim nie wyszłam i jestem z tego w sumie dumna. Nawet lepiej, że tego nie zrobiłam. Jak ktoś będzie miał się pojawić, z kim będę miała wyjść, to pojawi się w naturalny sposób i właśnie będzie chciał zaplanować coś fajnego, bo tak samo, Boże, pierwsza randka, wyjście do kina. Czy wy to sobie wyobrażacie, w sensie co innego jak oprócz tego kina coś jeszcze jest? Ale wyobrażacie sobie iść tylko z typem na randkę do kina i przez dwie godziny milczeć? W sensie, jak się już trochę lepiej znacie, no to wiadomo, można się przytulić albo coś, ale no tak nie znając się ani nic, to jest po prostu niezręcznie. Mm, w życiu, nigdy w życiu, w życiu bym tego nie zrobiła. No wiadomo, po randce można się powymieniać spostrzeżeniami na temat tego filmu, ale co robić przez te dwie godziny? My mamy tak siedzieć i się patrzeć w ekran. Nawet nie wiem, czy jego śmieszą te same rzeczy, co, nie, co mnie i nie wiem, czy mogę komentować, bo nie wiem, czy on lubi, jak ktoś komentuje filmy. Totalnie bez sensu. Tak więc e, stwierdziłam pewnego dnia, że usuwam Tindera. Było to około tydzień temu. Wtedy też usunęłam osiemdziesiąt procent w ogóle aplikacji z mojego telefonu i zaczęłam masowo odobserwowywać ludzi. O tym nagram może po prostu inny odcinek, bo chcę najpierw zobaczyć, jak to, da, jak to na mnie wpłynęło tak na dłuższą metę, bo na pewno teraz jest mi lepiej, jak nie mam tylu rozpraszaczy, ale chcę to jeszcze sprawdzić po prostu. W obecnym momencie życia stwierdziłam, że chciałabym się skupić na sobie. To znaczy zamiast scrollować tego Tindera z nudów i grać w Smash or Pass, wolę wziąć książkę, poczytać ją i się jakoś dokształcić, albo pójść na siłownię, spotkać się z moimi realnymi znajomymi, którzy istnieją, no i jakoś tak po prostu w dobry czas spędzić ten czas wolny. Plus dodatkowo nie widzę scenariusza, w którym ktoś by mnie miał na tyle zainteresować swoją osobą przez internet, że ja bym stwierdziła, że chcę, żebyśmy poświęcili swój wolny czas na siebie, spotkali się i prawdopodobnie miło spędzili czas. To są takie moje spostrzeżenia i wydaje mi się, że drugi raz Tindera nie zainstaluję ani nic takiego. Są to straszne pożeracze czasu. W ogóle fakt, że tam są też jakieś opcje premium, ludzie za to płacą. Ludzie płacą za to, żeby dać komuś super lajka, żeby pokazać jeszcze bardziej, że ta osoba nam się podoba.
E, to jest takie boostowanie trochę ego drugiej osoby, w sensie okej, może ci się nie podobam na tyle, ale jak zobaczysz, że tobą jestem bardziej zainteresowany niż innymi osobami, które przesunąłem sobie, to może jednak stwierdzisz, że spoko. Albo dopłacają za to, żeby móc sobie w większej odległości sprawdzać ludzi, jakiś tryb paszport, że w konkretnych rejonach, no mega dziwne, mega chory koncept, który mi się nie podoba. Ogólnie to social media killed romance, to jest jedyna rzecz, którą mądrą Kanye West powiedział. Z wielkim bólem serca to mówię, no ale co? Każdemu się zdarza coś mądrego powiedzieć, a ode mnie to na dzisiaj tyle. Buziaczki i pa, pa, pa.